Jak Bobiczek siedzi w kuchni, to znaczy, że gotuje. Dzisiaj pieczarki. Idę na łatwiznę naprawdę. Podsmażam. Otwieram rosół. Wylewam rosół oczywiście. Troszeczkę mi się tu wylało. Drugi słoik. Troszeczkę zielonej natki. Jakiś tam makaron wstawiam. I robię zupę pieczarkową. No niestety więcej nie będę gotować, dlatego że jutro mam też dyżur u wnuków. Niech se chłopaki, jak im będzie mało zupy, coś tam dorobią. Poradzą sobie, mają tam w lodówce jakieś produkty. Zupa wyszła pyszna. Przyznam wam się, że zjadłam chyba ze trzy miseczki tej zupy. O, zobaczcie, jak, jak ładnie wygląda. Bardzo dobra zupka. Nie wiem, nie pytałam się ich, chyba też im smakowała. O, a to jest dyżur mój ukochany. Zobaczcie, jakie słodziaki. No, wróciłam do domu, to oczywiście musiałam poleżeć z księciem.